Witam na kanale Krok do Sukcesu. Trochę mnie nie było, ale już wracam do w miarę regularnego nagrywania. Dzisiaj chciałem Wam pokazać podsumowanie grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, który bardzo mnie zaskoczył i nie spodziewałem się, że wykręci aż taki wynik. A więc przechodzę do podsumowania. W grudniu udało się wysłać pięć tysięcy jeden zamówień z Allegro i Empika oraz sto siedemdziesiąt jeden zamówień na Erli, co w sumie daje pięć tysięcy sto siedemdziesiąt dwa zamówienia, co jest bardzo dużą ilością, tym bardziej, że byłem przygotowany na trochę mniej zamówień. Najwięcej zamówień było szesnastego grudnia i było to aż trzysta siedemdziesiąt siedem zamówień, więc wyobraźcie sobie, co się musiało dziać. Przeliczyłem to, co ile minut w ten dzień było zamówienie i wyszło mi, że co cztery minuty, a w pakowaniu paczek pomagała mi na stałe tylko jedna osoba. Ja w tamtym czasie spałem tylko po trzy godziny, gdyż od piątej rano do drugiej w nocy pakowałem paczki, co już czułem, że było na granicy mojej wytrzymałości, ale jak sobie teraz myślę, to było warto. Tutaj też chcę pochwalić mojego brata, że nie chodził do szkoły, tylko pomagał mi w pakowaniu paczek, co w sumie bardzo dobrze mu szło. Teraz przejdę do przychodu i największy przychód miałem piętnastego grudnia i było to trzydzieści osiem tysięcy pięćset sześćdziesiąt złotych i osiemdziesiąt dwa grosze z Allegro i Empika oraz tysiąc czterysta trzydzieści pięć złotych i sześć groszy z Erli, więc zabrakło kilku złotych do czterdziestu tysięcy przychodu. E, ogólny przychód za grudzień wynosił czterysta sześćdziesiąt dwa tysiące siedemset siedem złotych i sześćdziesiąt groszy. Wiele osób pewnie też interesuje zysk, jaki z tego był. Nie chcę podawać dokładnie, ale było to więcej niż dziesięć procent. Jak na to, że mam dwadzieścia lat, to zarobek myślę, że bardzo dobry. Co ciekawe, w tym roku przez grudzień dostałem tylko dwa negatywy, które niestety nie udało mi się usunąć, ale i tak myślę, że, że to bardzo mała ilość przy takiej ilości zamówień. Teraz chciałbym jeszcze omówić moje top produkty, a kilka ich było. Top produkt pod względem ceny była to pewna zabawka, na której zysk miałem około sto złotych i udało się sprzedać tego, co, z tego co pamiętam cztery sztuki, więc nieduża ilość, ale mimo to bardzo opłacalnie. Najwięcej sztuk sprzedanego pojedynczego produktu to aż pięćset czterdzieści cztery sztuki. Pewnie byłoby trochę więcej, ale zabrakło mi już towaru, a nikt go więcej po prostu nie miał. Żeby nie było aż tak kolorowo, to przejdźmy teraz do zwrotów i reklamacji. Zwrotów było równo sto dwadzieścia, a reklamacji no nie jestem w stanie za bardzo policzyć, ale mogę Wam powiedzieć, że zostało otwarte sześćdziesiąt sześć dyskusji w grudniu z powodu po prostu problemów z zamówieniem. Co przy założeniu, że musiałem jeszcze pakować paczki i odpisywać ludziom, dokupywać i rozładowywać towar, no to była po prostu masakra. Nie wiem, co ile dzwonił telefon, ale też było ich sporo. Zabawna sytuacja wydarzyła się też, gdy pomieszałem paczki i zadzwoniła do mnie pani w tej sprawie, więc powiedziałem jej, żeby po prostu zgłosiła zwrot, Lecz nie wiedziała, jak to zrobić, więc zacząłem jej tłumaczyć i w pewnym momencie zobaczyła, z jakiej miejscowości jestem. A tak się składało, że pani była aktualnie w pracy i koleżanka obok była z tej samej miejscowości co ja, a jestem z bardzo małej miejscowości i wtedy pani zaproponowała, że koleżanka po prostu przywiezie ten produkt do mnie, więc się zgodziłem, ale na koniec po prostu odesłała ten produkt i sytuacja rozwiązała się w ten sposób. Tutaj jeszcze z takich ciekawych historii to zabrakło mi kartonu. No było po prostu zero, już nie było w co pakować. Zdecydowałem się więc na dwugodzinną podróż po kilkunastu sklepach, w których również nie było kartonu, co tak mnie sfrustrowało, że już po prostu nie mogłem wytrzymać. No byłem już po prostu wszędzie, w dwóch Pepco, w Biedronkach, w jakichś lokalnych sklepach i wszystko, co uzbierałem, to z jakieś dziesięć kartonów. Na szczęście na następny dzień była dostawa w Pepco, więc panie w jednym z Pepco odłożyły mi trochę kartonów i udało mi się jakoś wszystko popakować. Najlepsza chyba była sytuacja z innego Pepco. Podjechałem sobie po prostu pod kontener ze śmieciami i naprzeciwko niego no, siedział sobie, sobie po prostu gość w aucie. A ja jakby nigdy nic, podjechałem sobie, wysiadłem z auta, wspiąłem się na kontener i wskoczyłem do środka. I zacząłem po prostu wyrzucać wszystkie kartony, żeby je później zabrać do auta. Do teraz sobie myślę, co ten gość musiał sobie pomyśleć o mnie. No i tylko sobie wyobrażam, jak przyjechał do domu i opowiadał, co się stało. Jak znajdę jakieś zdjęcia podobnego kontenera, to wam go tutaj teraz wrzucę, żebyście mogli sobie lepiej wyobrazić absurd tej sytuacji. Teraz jeszcze kilka ogłoszeń. W lutym startuję z pewnym eksperymentem związanym z zarabianiem pasywnie na dropie, gdyż jak być może pamiętacie, w październiku robiłem pewne wyzwanie, gdzie sprawdzałem, ile zarobię na dropie w miesiąc i w sumie nic nowego tam nie dodawałem, a jakieś zamówienia nadal wpadają. Nie chcę też zdradzać zbyt dużo, zbyt dużej ilości szczegółów, ale czekajcie na film w marcu. Kolejne ogłoszenie. Zrobię kurs w tym roku, tylko sprawa wygląda tak, bo obiecałem, że za pieniądze z kursu będę sprowadzać towar z Chin, który tam ustalimy. Będzie on wysyłany przeze mnie w dropie dla osób, które kupiły kurs. Tylko że ja w grudniu tyle zarobiłem, że aktualnie jak przyjdzie mi towar z Chin, który kupiłem, przyjdzie on w marcu lub kwietniu, to nie będę miał prawdopodobnie żadnego miejsca na magazynie, więc będę musiał postawić halę, dlatego prawdopodobnie będę brać kredyt. Spłacę go oczywiście z własnych pieniędzy, tylko muszę sprawdzić, czy mi się w ogóle opłaca postawienie tej hali, czy nie będzie ona po prostu stała pusta. Dlatego za niedługo przygotuję wstępne informacje o kursie i mentoringu. Jeśli kto, ktoś realnie będzie zainteresowany, no to będę go po prostu prosił o taką informację, żebym wiedział, czy brać ten kredyt, czy nie. Dobra, myślę, że to na tyle. Jeśli macie jakieś pytania dotyczące dropa, to piszcie na Discordzie. A ja dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.